Do przodu się pochyl. O właśnie. Do przodu, synuś, prostujesz się. O właśnie. I zakręt. Pięknie! I o to chodzi. To było idealne. I już zakręcik. Pięknie! Pięknie, synuś. Do przodu się bardziej pochyl i zakręcik. Świetnie. I zakręcik dawaj. Pięknie. Jeszcze jedź, jeszcze jedź i zakręcik. Superaśnie. Do przodu, do przodu, do przodu. Bardziej do przodu. Pięknie, pięknie, pięknie. O właśnie. I już rób zakręcik. Ekstra. Do przodu pochyl.
I już zakręcik. Superaśnie. I dawaj, zakręcaj. Pięknie. Do przodu, do przodu, do przodu. O właśnie, i dawaj, możesz skręcać. Do przodu, pochyl. Do przodu i kolanka ugięte. Bardziej Dominik się pochyl. O właśnie. Bardziej się pochylaj. O właśnie, super. I zakręcik dawaj. Bliżej siebie narty trzymaj. O, pięknie, pięknie, pięknie. I